Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Spotkania z Książką. Na początek mojego dzisiejszego programu posłużę się cytatem. Będą to słowa Mikołaja Gogola, który powiedział, że poezja jest spowiedzią duszy, a nie wytworem ludzkiej myśli. Jak na te słowa zapatruje się mój gość Adam Żukiewicz, który był już u nas 2 lata temu ze swoim debiutanckim tomikiem poetyckim. O tym przekonamy się już za chwilę. Witam bardzo serdecznie, Panie Adamie.
Witam, dzień dobry.
Panie Adamie, czy zgadza się Pan z tymi słowami, które wspomniałam na początku programu? Czy poezja dla Pana to jest spowiedź duszy, czyli bardziej taki osobisty wyraz, czy takie proste skojarzenie z myślą, która gdzieś tam przyjdzie nam do głowy i trzeba ją zapisać?
Myślę, że po części to jedno i drugie. To jest w pewnym sensie jak dla mnie mieszanka. Osoby piszące swoją twórczość, to tak samo na papier przelewają swoją myśl.
No tak, zdecydowanie ta dusza, ja myślę, no ona jest filtrowana przez nasze doświadczenia, myśli, no i potem tylko od nas zależy, czy chcemy to pokazać drugiemu człowiekowi lub też czytelnikowi w postaci tomiku.
I tomika.
No właśnie. No dobrze, no to w takim razie teraz zanurzmy się w Pana poezji. Rozmawialiśmy 2 lata temu, wtedy mieliśmy do czynienia z tym pierwszym tomikiem, tak?
Wtedy, tak, wtedy był prezentowany ten tomik
Czyli przyszłość wczorajszej nocy.
wczorajszej nocy. Tak.
Jeszcze zanim wrócimy, bo teraz mamy już 2 kolejne, które ukazały się w odstępach czasu.
Tak.
Natomiast ja chciałabym jeszcze na samą chwilę wrócić do tego momentu, kiedy debiutował Pan jako poeta. Pamięta Pan te emocje, które towarzyszyły temu wydarzeniu?
Tak, ponieważ jak wiadomo, to było to dla mnie nowe doświadczenie. Potem po swoim pierwszym spotkaniu autorskim niedługo później się pojawiłem u Państwa z tym pierwszym tomikiem. Potem też w międzyczasie były dwa inne moje spotkania autorskie. No i jeszcze w międzyczasie napisałem dwa następne tomiki U progu dnia, który wyszedł w zeszłym roku. I także mój trzeci tomik, który wyszedł w zeszłym miesiącu.
No, czyli taka świeżynka zupełna, prawda?
Tak. I sprawa wygląda tak, że wszystkie moje trzy tomiki zawierające niezaśpiewaną poezję zawierają tak naprawdę 65 gotowych tekstów piosenek.
No właśnie, ja też czytając recenzję i rozmawiając z poetami, poetkami, którzy Pana znają, no wszyscy są zgodni co do tego, że to jest poezja, którą można śmiało śpiewać, że to są gotowe teksty piosenek i nawet słyszałam takie głosy, kiedy powstanie płyta, kto napisze muzykę <laughs> do tejże poezji.
Tak. No też wiadomo, tego na dzień dzisiejszy nie można przewidzieć, ale myślę, że to byłby świetny pomysł, jeżeli ktoś chciałby ze mną współpracować.
<laughs> No to być może teraz ktoś nas ogląda i na taką współpracę chciałby się zdecydować, no to myślę, że autor byłby zainteresowany.
Oczywiście, że tak.
No właśnie, a my teraz przejdziemy sobie do tego tomiku drugiego, U progu dnia. Proszę powiedzieć, mówiliśmy o tym pierwszym tomiku. Wiadomo, ten pierwszy debiutancki to jest tak naprawdę wszystko to, co w duszy gra poecie do momentu ujrzenia światła dziennego, czyli takiego podzielenia się właśnie myślą, spostrzeżeniami.
Czyli wyjścia spod szuflady.
Oj tak, wyjścia z szuflady, a tutaj już z tej szuflady pan wyszedł, no i mógł pokazać siebie w pełni. Czy tak rzeczywiście było?
Myślę, że na pewno tak. Przez ostatnie 2 lata od momentu, kiedy u pani byłem ostatni raz, to też poświęciłem się głównie pracy. I jeżeli chodzi o niezaśpiewaną poezję, która w tym tomiku stanowi 100%, to ten drugi tomik, jak i ten zostały też urozmaicone o standardowe wiersze.
Rozumiem, więc tutaj mamy już trochę co innego i może warto byłoby już na samym początku zaproponować naszym telewidzom, odbiorcom, no znowu, próbkę Pana twórczości, no właśnie, z tego drugiego tomiku U progu dnia.
Tak.
Czy ja mogę przeczytać?
Tak, proszę pani.
Może biorąc pod uwagę, że mnie również U progu dnia to jest tytuł, który sygnuje zarówno cały tomik, jak i ten pierwszy wiersz, wiersz otwierający.
Byłoby mi bardzo miło.
No więc posłuchajcie Państwo.
U progu dnia. Panie, proszę, pomóż odkryć mi się na nowo. Nie jestem już taki sam, moje myśli rozsadza strach, obawy jutrzejszego dnia, gdy chciałbym znów kochać. Kim jestem u progu dnia? Mam nadzieję, że chcesz być przy mnie, być przy mnie. Dokąd prowadzi ta droga pośród tych licznych marzeń? Mam nadzieję, że spotkamy się spojrzeniami na jej końcu. Mam nadzieję, że nie zgubimy się naszymi spojrzeniami. Pamiętaj, że nie chcę presji pośród nas. Idę przed siebie i nie wiem, gdzie żyć z dnia na dzień. Kim jestem u progu dnia? Mam nadzieję, że chcesz być przy mnie, być przy mnie. Dokąd prowadzi ta droga pośród tych licznych marzeń? Mam nadzieję, że spotkamy się spojrzeniami na jej końcu. Czy to jest możliwe? No, od razu mamy tutaj taką informację, że jest to wiersz i jak sądzę, cały ten tomik osobisty, ale jest też taki przepełniony tęsknotą za uczuciem, za miłością. Czy dobrze interpretuję?
Tak, dokładnie. I pewne sytuacje sprawiło, że poniosło mnie do napisania tego tekstu.
No właśnie, bo to też jest bardzo ciekawe. My też o tym rozmawialiśmy ostatnio, jakie są inspiracje, momenty, kiedy Pan zasiada do pisania, tak? Czyli często pod wpływem jakichś emocji, pod wpływem wydarzenia.
Pod wpływem chwili i także muzyka, która mnie też inspiruje, jest też dla mnie tak jakby taką niesamowitą mieszanką.
No tak, i muszę też tutaj powiedzieć, nie wiem, czy ja już o tym nie wspominałam, że moja ukochana Alchemia Słowa, książka Jana Parandowskiego, przytacza szereg właśnie działań wielkich twórców, poetów, pisarzy, którzy w jakiś sposób stymulowali to swoje natchnienie. Czy u Pana to natchnienie jest takie naturalne, czy ono też jest stymulowane? No na pewno przez muzykę, to jest oczywiste, prawda?
Tak. Też nie ukrywam, że bardzo często piszę pod wpływem chwili. Też czasami się zastanawiam, co napisać i w jaki sposób ująć i przelewam to na papier.
No dobrze, a od tego momentu, kiedy już opowiadał Pan o swojej twórczości, no i czytelnicy mieli okazję spotkać się z Pana utworami, do tego momentu, kiedy zasiadł Pan do kolejnych utworów, czy czuje się Pan jakby nauczony doświadczeniem też licznych recenzji? Czy to jakoś wspomaga Pana twórczość, czy jakby zupełnie Pan na to nie patrzy?
Oczywiście, że tak.
No bo to różnie bywa.
Wiadomo, też zdanie innych osób jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ Są też inni wspaniali poeci, którzy piszą w zupełnie inny sposób jak ja. Ja nie zamierzam w żaden sposób i jakikolwiek sposób nikogo naśladować. Piszę po prostu według własnego uznania i się przykładam, żeby miały jak najlepszy efekt.
No a czy są takie osoby, które są dla Pana autorytetami wśród poetów, których Pan zna, ale też no, wśród ludzi, z którymi Pan obcuje?
No, na pewno jest kilka takich osób, które są moimi autorytetami, którzy wspaniale piszą, jak chociażby pani Jola Miśkiewicz,
No i ona właściwie, można powiedzieć, pozdrawiamy serdecznie Jolę, bo ona też często się pojawia u nas.
która recenzowała mój pierwszy tomik i z tego miejsca chciałbym pozdrowić panią Jolę. Na pewno pan Stanisław Średziński. To jest człowiek coś w rodzaju mentora.
Mhm.
Na pewno podoba mi się też twórczość Marka Kubickiego, chociaż wiem, że jesteśmy zupełnie inni, ale też ma niesamowitą twórczość. Mam też z dwa jego tomiki i jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem.
Ale to chyba też tak jest, że piękne jest w tym środowisku naszym łódzkim, poetyckim, że Państwo od siebie czerpią, wspierają się, nie zazdroszczą, wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że jest taka pozytywna wymiana doświadczeń, energii i takiego właśnie dobrego poklepania po plecach, na zasadzie dasz radę, takiego trochę, jak ja to mówię, dmuchania w skrzydła.
Też to zauważyłem.
Tak jest, prawda?
Tak, też atmosfera jest niesamowita.
I to sprzyja, prawda, poecie?
To prawda. Też staram się być oparciem, jeżeli jest to tylko możliwe i na pewno jeżeli z mojej strony ktoś by potrzebował pomocy, miałby możliwość, to chętnie bym pomógł.
No dobrze, to teraz przejdziemy sobie do kolejnego utworu, który przeczytam. Fontanna czasu, ale zanim jeszcze, gdyby miał Pan powiedzieć w kilku słowach u progu dnia, to czy dałoby się w kilku słowach ująć treść tego tomiku, czy to będzie trudne? Czy on jest tak różnorodny, że raczej trudno byłoby do jednego mianownika sprowadzić?
Wie pani Olu, może bym i mógł, ale gdybym to tak ujął, to też wydaje mi się, że to byłoby troszkę cyniczne z mojej strony, więc powstrzymam się Od komentarza. Też niektóre osoby mają moje tomiki, więc myślę, że prędzej z takimi pytaniami do tych osób się powinno kierować, a nie do mnie.
Mhm. No tak, zresztą trochę chyba wtedy zabieramy taką możliwość interpretacji czytelnikowi, prawda? I odbioru takiego bezpośredniego.
Możliwe.
No dobrze, wobec tego, proszę Państwa, kolejny wiersz pana Adama Żukiewicza, Fontanna czasu. Idę drogą, kolejny raz, zagłębiam się w myślach, zastanawiam się, co decyduje o jutrzejszym dniu. Sam już nie wiem, czy zbłądziłem, to co minęło nie oznacza, że to jest koniec. Co buduje nasze sny i marzenia, czym jest wiara i nadzieja? Wobec świata, który nas otacza, tyle wokół nas obojętności. Powiedz mi, czy zostaniesz obok mnie w fontannie czasu? Zobaczmy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Co buduje nasze sny i marzenia? Czym jest wiara i nadzieja wobec świata, który nas otacza, tyle wokół nas obojętności. Czym jest dzisiaj lojalność, miłość i oddane serce? Wobec dzisiejszego życia chcę iść za szczęściem, lecz nie wiem, czy nadążę. Co buduje nasze sny i marzenia? Czym jest wiara i nadzieja? Wobec świata, który nas otacza, tyle wokół nas obojętności. Ten wiersz jest smutny.
Tak, tak wyszło wtedy. Tak jak mówiłem, pisałem pod wpływem chwili i też miałem w tamtej chwili różne przemyślenia, dlatego powstał tak jak powstał wtedy wiersz.
To znaczy on jest smutny, ale i też refleksyjny, no i bardzo dobrze, bo myślę, że w dzisiejszym czasie, w dzisiejszym świecie mamy dużo takich szybkich odpowiedzi i mało refleksji i chyba trochę tego brakuje, prawda? A poezja daje taką szansę.
Tak. Tak, to prawda, ponieważ też żyjemy w takich czasach, że ludzie cały czas gdzieś pędzą, gonią za sprawami, a tak naprawdę też nie potrafią się zatrzymać na tą minutę i dwie i się rozejrzeć, co się dzieje wokół nas.
Zdecydowanie. To teraz jeszcze jeden z tego, proszę mi pomóc, czy tutaj sen to będzie,
Już pani mówię. Może sny czy realny świat?
bo ja jeszcze tylko... Dobrze. Sen czy realny świat? Ja tylko jeszcze Państwu tutaj zdradzę, że my z panem Adamem przed spotkaniem wytypowaliśmy odpowiednie wiersze, które, tak jest, które mają pokazać Państwu, jaka ta twórczość jest, a właściwie jak się zmieniła przez te 2 lata.
Parę utworów.
Sen czy realny świat? Nadchodzi taki dzień, że nie wiesz, co robić. Masz obawy dnia codziennego, w wietrze nad taflami wody. Czy to jest sen, czy realny świat? Czy to jest sen, czy realny świat? Tego nie wiem. Jak mam się dowiedzieć? Proszę, powiedz mi.
Wciąż podążam myślami gdzieś daleko tam. Czy to jest ten czas, ten moment? Chciałbym tylko, byś mi zaufała. Czy to jest sen, czy realny świat? Czy to jest sen, czy realny świat? Tego nie wiem. Jak mam się dowiedzieć? Proszę, powiedz mi. Chciałbym chwycić dłoniami blask magicznej nocy i zatrzymać się w tej chwili. Nie chcę niczego oprócz tego, byś była blisko. Czy to jest sen, czy realny świat? Czy to jest sen, czy realny świat? Tego nie wiem. Nie chcę niczego oprócz tego, byś blisko mnie była. U progu dnia. Pytałam już, kiedy pojawiają się w Pana głowie pomysły na tytuły. Jak było w przypadku tych dwóch ostatnich, U progu dnia i Przemiana?
U progu dnia i przemiana. U progu dnia, ponieważ trudne pytanie, ponieważ każdy z mój tomik nazywam przede wszystkim tak jak się nazywa, tak, z wierszy.
Jeden z wierszy, ale to tak, ale to też musi świadczyć, że akurat ten U progu dnia został chociażby tutaj wybrany, czyli musi być dla Pana wyjątkowy, że sygnuje cały tomik.
Ponieważ jest w nim, ponieważ w tym tekście jest zawarta ta chwila nadziei, która być może coś nam przyniesie, coś dobrego, lepszego na następnego dnia.
Czyli tutaj,
Dlatego wybrałem ten tytuł.
no dobrze, a Przemiana, bo teraz już przejdziemy sobie do tego najnowszego tomiku, który, no tak jak mówimy, dosłownie niedawno ukazał się, miesiąc temu, więc to jest zupełnie świeża sprawa, mówiąc kolokwialnie.
Miesiąc temu.
Wiem, że Pan za chwilę będzie promował ten tomik na spotkaniach autorskich.
Tak, które już są zaplanowane.
O proszę, to możemy też powiedzieć, kto będzie chciał przyjść, pojawić się, spotkać z Panem osobiście.
Oczywiście bardzo chętnie wszystkich zapraszam. Jeżeli widzowie oczywiście będą chcieli poznać moją twórczość, to nie ukrywam, że będzie mi bardzo miło. Pierwsze spotkanie odbędzie się 4 grudnia na ulicy Limanowskiego 190 w Fundacji Kamena o godzinie 16. I drugie spotkanie odbędzie się 14 grudnia Na ulicy Pięknej 35 w bibliotece o godzinie 17.
No, czyli jest jeszcze trochę czasu.
Tak.
Wszystkich zainteresowanych oczywiście zapraszamy do tego, bo jak rozumiem, będzie można też nabyć tomik i posłuchać Pana poezji.
Oczywiście, że tak.
No to teraz, Panie Adamie, Przemiana, czyli coś, co ukazało się całkiem niedawno. Kilka słów na temat tego tomiku.
Na pewno mogę powiedzieć to, że też w swoim życiu parę lat temu przez chwilę zajmowałem się też fotografowaniem przyrody. Dokładnie rok się tym zajmowałem, czego efektem jest oto ta okładka tego trzeciego tomika, która została wykonana parę lat temu. No i też tutaj jest zawartych kilka moich zdjęć.
No tak, zauważyłam, przeglądając, że mamy tutaj też fotografię i chciałam zapytać, kogo to fotografia, już wiem, Pana autorstwa.
Tak. Tak. Tutaj też inspiracją na pewno była dla mnie też przyroda. Miejsca, gdzie można pobyć, wyciszyć się, odpocząć. Świetne miejsce. Te zdjęcia były robione nad Zalewem Sulejowskim.
Mhm. I to można powiedzieć takie Pana miejsca na ziemi, które właśnie powodują, że Pan się wycisza, regeneruje.
Tak, i na pewno jeżeli osoby, które chcą odpocząć gdzieś nad wodą, to z miłą chęcią mogę polecić.
Mhm.
Sulejów, ładne widoki, zwłaszcza w lato.
Tak, i jeszcze niedaleko Łodzi, więc też w miarę szybko można się tam znaleźć.
Tak.
No dobrze, no to w takim razie już, żeby tradycji stało się zadość, przeczytam, tylko teraz znowu poproszę Pana o podpowiedź.
Spójrzmy.
Od czego zaczynamy? Od jakiego utworu?
Może od strony 14, gdzieś daleko.
Gdzieś daleko. Dokąd zmierza dzisiejszy świat? Chwili, gdy jest tylko jedna chwila przeznaczona dla nas. Czym jest wieczność? Chwili, gdy obejmuje nas blask księżyca i próbuje zabrać gdzieś daleko. Jak mam to zrozumieć? Gdzieś daleko. Chciałbym móc kochać, lecz nie wiem, czy mam prawo wymagać na przestrzeni czasu. Chwili, gdy mówisz jedno, a myślisz co innego.
W chwili, gdy obejmuje nas blask księżyca i próbuje zabrać gdzieś daleko. Jak mam to zrozumieć gdzieś daleko? W chwili, gdy obejmuje nas blask księżyca i próbuje zabrać gdzieś daleko, jak mam to zrozumieć gdzieś daleko? No, to jest oczywiste, że znowu gotowy tekst piosenki i to piosenki miłosnej.
Na pewno.
<laughs> Czyli znowu ta miłość tutaj się pojawia, jak najbardziej. Taka miłość, mam wrażenie też tęsknota za miłością, tęsknota za takim spełnionym uczuciem, uczuciem prawdziwym, tak? Bo
Oczywiście, że tak.
to jakby też jest bardzo charakterystyczne dla pana poezji. Już zwróciłam na to uwagę wcześniej, że jakby te wiersze, które dotykają kwestii relacji, one mają w sobie taki dodatek, który mówi o tym, że ta relacja powinna być taka właśnie prawdziwa. Nie na pokaz, nie na chwilę, tylko na zawsze.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, ponieważ tak naprawdę dwie osoby, które same ze sobą poznają się tak naprawdę przez całe życie.
Na sam koniec bardzo panu podziękuję za to dzisiejsze spotkanie i jeszcze raz warto powtórzyć spotkanie autorskie z panem Adamem Żukiewiczem, w których możecie państwo uczestniczyć.
Bardzo mi miło.
To jeszcze raz, najpierw 4 grudnia,
Tak, 4 grudnia będzie moje spotkanie autorskie na Limanowskiego 190 w Fundacji Kamana, która wydała moje 3 tomiki o godzinie
16, z tego co pamiętam, 16.
16. Będę musiał sprawdzić. I drugie spotkanie będzie, już Państwu mówię,
Ja tylko jeszcze powiem, że drugie spotkanie na pewno odbędzie,
będzie 14 grudnia na ulicy Pięknej o godzinie 17.
czyli 16, potem 17, jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Zachęcam Państwa do tego, żeby zapoznać się z twórczością pana Adama Żukiewicza, no a wszystkich tych, którzy chcieliby nawiązać współpracę i do tych słów skomponować muzykę, no do tego oczywiście serdecznie zapraszamy. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja również bardzo dziękuję.